Cześć, dzisiaj omówię dokładnie, jak jest zbudowany sprzęt supowy. Zaczniemy od deski. W centralnej części jest pad antypoślizgowy i uchwyt do noszenia w pojedynkę. Z przodu, czyli na dziobie, są dodatkowe uchwyty i bagażnik. Z tyłu, czyli na rufie, jest też uchwyt i zawór do pompowania. W centralnej części jeszcze widać takie metalowe oczka. To są deringi do montowania siedziska kajakowego. Pod spodem, czyli na dnie, jest miejsce do zamontowania statecznika, czyli skrzynka statecznikowa i dwa boczne finy wklejone, których już nie trzeba montować. Pompka. Pompka ma dwie funkcje, można nią pompować i wypompowywać powietrze. Trzeba połączyć przewód do odpowiedniego otworu. One są oznaczone symbolami out i in. Można też pompując przełożyć rękę do otworu i, i wtedy poczuć, czy, czy, czy z tego otworu wylatuje powietrze. Jest wyposażona w manometr, dodatkowo ma podwójną, podwójny tryb pracy, podwójny i pojedynczy i zmienia się ten tryb poprzez wykręcenie tej oto zawleczki. Statecznik, czyli taka płetwa nazywana również finem, służy do tego, żeby stabilizowała tor płynięcia deski. Wpinamy go w to właśnie miejsce, wsuwając wygięciem do tyłu, a następnie zabezpieczamy zawleczką. Wiosło trzyczęściowe, łączymy je poprzez otwarcie klamry i wciśnięcie zapadki. Klamrę należy zamknąć, jeżeli jest zbyt luźno, można ją wyregulować. Górną część, czy rękojeść, też wsuwam w ten sam sposób. Tutaj już nie ma zapadki. Środkowa część wiosła to jest trzon. Ta część, która wchodzi do wody, to jest pióro, a na górze jest rękojeść. To jest leash, czyli smycz. Służy do tego, żeby przymocować deskę do swojej nogi. W razie wywrotki ona nie odpłynie. Tą mniejszą obejmę montujemy na rufie do uchwytu. Natomiast szersza obejma służy do tego, żeby założyć na kostkę. Dodatkowo w tej szerszej obejmie jest kieszonka na kluczyk, który można tu schować. I plecak, w który wszystko się zmieści. Ma on dodatkowe szlufki, do którego można przymocować zarówno pompkę, jak i wiosła. Dodatkowym wyposażeniem jest pióro, które montujemy w miejsce rękojeści i wtedy mamy wiosło kajakowe oraz siedzisko kajakowe, które montujemy na pokładzie i przyczepiamy do deringów.